Elo, elo, tutaj wasz ukochany, znaczy ulubiany Antek, który dzisiaj przychodzi z kolejnym, znaczy z pierwszym gameplayem gry Brawl Stars. Ogólnie to wszystko jest przechowywane na moim ekranie, więc no będzie dobrze. Dobrze, zagramy sobie. Jak coś, to już próbowałem to nagrywać, ale niestety przez pomyłkę. Oczywiście ja jestem wybitnym nagrywaczem, ale po prostu pomyłka zdarza się każdemu, prawda? Znaczy to nie ja zrobiłem, ale nieważne, po prostu omińmy to. Przez przypadek sobie nagrywałem, nie? To i to miało 4 minuty, no i ja przez przypadek kliknąłem, żeby to usunąć, nie? No i się usunęło. No i jestem zdołowany, bo moje 4 minuty nagrywania zniknęło. Ale jeśli chcecie kolejną część, już nagrałem jednego disa, ale kurde lebele. Już nagrałem jednego disa, on wchodzi, ale pamiętajcie, że jeszcze mogę nagrać paluchy ekipy. I nie wiem, czy wy w ogóle mnie słyszycie. Mam nadzieję, że tak. Ta przegrana była przez przypadek, bo teraz... Ogólnie, nie wiem, czy wam już mówiłem, bo mam trochę zaćmienia mózgu. Mam kolegę Y, Magic of Y, i on mi pomaga, on może mi pomóc z magią, on czaruje, nie? I jeszcze zapomniałem powiedzieć o moim montażyście, który na razie jeszcze nic nie zmontował, ale spokojnie. Nazywa się Antoś Montażysta, no montuje klasą bardzo dobrą, ponieważ już raz zmontował mi film, co prawda był to szkolny film, do naszej szkoły bardzo dobrej. Jeśli ktoś ją wyśmiewa, to jest niedobrym człowiekiem, bo nasza szkoła jest elitarna i proszę tego nie wyśmiewać. A że ja nie chodzę do szkoły z nikim, kto mnie subskrybuje. Te subskrypcje są czysto prawdziwe, a nie kupione. Znaczy, nie, no wiecie, o co chodzi. Mam 6 subskrypcji i jeśli pod tym filmem będzie 5 łapek, wchodzą, nie, 10, to wchodzą live. Jeśli będzie 5 łapek, to wchodzą rąbane, wiecie, no. Antoś mi montuje, zapłacę mu 3 lajki. No kurde, ja wszystko przegrywam. Ale wiecie, kim się nie przegrywa?
I'm detecting seismic activity.
To mój brat. Ogólnie mogę coś nagrać Pokemony. Mam takich kilku pokemonowych przyjaciół. Jestem wśród nich najgorszy w tą grę. Mam takiego jednego, nie powiem jego nazwy, ale ma takiego pana Pokemona Palemkę. Inny to ma Snorlaxa, chociaż ja się nie znam na tym, nie? Inny to w ogóle nie gra, a inny to nie wiem.
I piszcie na dole, ile macie pucharków w Brawl i czy mam to kontynuować, bo wiecie, mogę też nagrywać jakieś inne gry albo nie gry, no bo wiecie, gry są nie fajne. Lepiej spędzić czas z paluchami Antka. Paluchy Antka. Dobra, już, po tej grze kończę. Panowie, czemu zawsze mnie zabija Darryl? Znaczy, ponieważ. Dobra. To uroczysty koniec jest o minutę krótszy od poprzedniego. I teraz spróbuję się tego nie skasować. O co w tym chodzi?